Jeśli kojarzycie mój kanał, to najpewniej wiecie, że nie jestem największym fanem Help Wanted 2. Jestem za to dużym fanem nowej fabuły FNAF i mam otwartą głowę na to, co wypuszcza dla nas Scott. Także witam wszystkich. Dzisiaj zweryfikuję moje zarzuty do Help Wanted 2, ponieważ kupiłem VR-a i chciałem zobaczyć, jak bardzo doświadczenie tego samemu różni się od oglądania gameplayów na YouTubie. Wszedłem w to w miarę bez uprzedzeń, chcąc mieć jak najlepszą rozrywkę. Zaraz przejdziemy do mojego gameplayu, ale chciałem was poprosić o subskrypcję. Pomaga mi to rozwijać kanał i motywuje do dalszego tworzenia treści z FNAF. Pod koniec będzie też mój segment recenzencki, w jakim ostatecznie powiem, co myślę o FNAFie 10. Zaczynajmy! <laughs> Trochę jest to dziwne, jak podąża za mną wzrokiem. Dobra, jesteśmy już tutaj. Klaps! Zaczynajmy. I okej, przyznam się, to nie jest mój pierwszy raz, jak gram w tą grę. Zagrałem w Bonkę Bon. Tylko w to. I mógłbym powiedzieć, że to dlatego, że teraz mamy DJ Music Mana odblokowanego i to jest zajebisty content, ale prawda jest taka, że po prostu chciałem zobaczyć, jak się gra w Bonkę Bon i jak się gra w tą grę. <laughs> Bardzo mi się podoba ten dźwięk. No, także ogólnie podoba mi się ten HUD, w sensie fajne jest to, że jestem w pizzerii Freddiego. To jest dziwne uczucie w sumie, że jestem tutaj i że to wszystko się wydaje takie duże. Ten ekran się wydaje dużo większy na VR-ze niż na ekranie. Ale tak, no, nic więcej mi nie pozostaje niż odpalić pierwszy poziom i zobaczyć, jak mi pójdzie. Akurat DJ Music Mana jestem bardzo ciekawy. Jeszcze go nie widziałem.
Of you to match that example. If you are unsure of your music loop, refer to the console.
Chwila, czy to jest on? Czy to jest jego model? Kurwa mać. <laughs> Nie, autentycznie się trochę boję, nie?
Do not displace the DJ.
Jak wyjdzie. Z tego co wiem, to to jest najstraszniejszy poziom w tej grze. Także jak wezmę to na pierwszy ogień, to chyba będzie najlepiej, bo przynajmniej przez to już przejdę. Dobra. Chodź tu. Będziemy się napierdalać. Dobra, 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 dobra. Dobra, trochę dalej ode mnie, okej? Nie lubię być tak blisko z ludźmi. O kurwa, ja miałem zwracać na to uwagę! O kurwa, dobra. Widzowie, umieram. Dobra, Chica, żółty i błyskawica, okej. Chica. O, błyskawica i co tu jest? O, żółty. Submit. No i co? Dobra, easy. Obczajcie to. Kurwa, to było to.
Nie no, kurwa, DJ Music Man jest zajebisty, jakby lubię jego postać, nie? Jak się pojawił w Security Breach, to też zrobił fajne wrażenie. Jak chodził po tym całym arcade'zie, to był jeden z lepszych momentów, także pochwaliłem cię, nie zajeb mnie, proszę. Dobra, kurwa, wiedziałem od początku, że mam dobrze! Dobra, to jest praktycznie to, co z Chicą, tylko że zielony. Błyskawica i Staffbot. Staffbot. Od początku, jak zobaczyłem cię w Freddy and Friends on Tour odcinku trzecim, to byłeś zajebisty. To miejsce jest ciekawe. O mój Boże, widzowie, Fall Fest! Co odblokowaliśmy? DJ Music Man 2, zajebiście. Bonnie Bowl. Słyszałem, że to jest gówno. Także <laughs> chętnie spróbuję. Okej. Glamrock Bonnie. Glamrock Bonnie jest zajebisty. No i tu mam to. I o. I zapalam tym. I tam będzie Moon. Z tego co wiem. Okej. I mogę to... A nie, to już mam. Ta gra mnie bardzo dezorientuje. Z tego co widziałem, to się nie rzuca tego tak jak prawdziwymi kręglami. A nie, w sumie można. No kurwa! Czemu mi zresetował? A, okej. Ty jesteś psychiczny, czy co jest z tobą nie tak? Ty jesteś no... Kurwa! Typie! To jest jak ten kibel w Japonii, co się przybliża do ciebie, to przerażało mnie. Nie rób tak. No ale strajk! Dalej Roxy. O proszę! No i proszę! Widziałem, że ludzie rzucają tak, więc spróbujmy tak. O. To chyba nie jest <laughs> najlepszy pomysł jednak, ale czekaj. Czekaj! A, miałem nadzieję. No dobra, to by było zabawne. Byłoby to zabawne, jakby fizyka działała tak, że wszystkie by się kurwa zbiły. Dużo przeklinam w tym odcinku, może przestanę. Co jest? A. Jestem idiotą. To jest. A, to w sumie nic nowego. O. Gacie do zmiany, nie? Po tym. Ty, ale w sumie to jest głupie, że to informuje na ekranie, że jest Moon. Bo tak to byś musiał uważać przynajmniej na to. Nie wiem, może w późniejszych levelach to się zmienia. No i chuj.
No i tak to się robi, panie. No i no. Nie, dobra, jak ja nie jestem najlepszym graczem w kręgle, to nie wiem, kto jest, nie? Pokażcie mi osobę, która mówi, że jest najlepsza w kręgle i ja wam pokażę kłamcę. Nie, w sumie ja powiedziałem, że jestem najlepszy w kręgle. No to faktycznie, w sumie jestem kłamcą. Nie wierzycie, to patrzcie teraz. No i... Jezu. Overused joke. Mój największy przeciwnik. A! Co jest, kurwa? Oddaję im jednak... Jednak nie informują. Albo jestem idiotą, nie wiem. Dobra, może spróbujmy, nie wiem, czegoś innego, nie Fazcade, bo tutaj są jakieś nudy, backstage, nie chcę mi się tego robić. Dobra, żeby nie było, zobaczę ten L-Chips, bo na niego narzekałem. Co, już się powiesiłeś?
Career in food service.
Wiem, <laughs> jakbym był w takiej grze, to też bym się powiesił.
It is a task so simple a human can do it. Pay attention. I am only going to say this once.
Dobra, dobra.
Food. Step 3. Place the food on the serving tray. Do not forget the size of drinks.
Dobra.
Step 4.
Spokojnie.
Ring the
Corn. Monty's Fiesta Pizza. Corn. Monty's Fiesta Pizza to jest to. Także proszę. I drugie to nie wiem, czy to jest corn. Gdzie ty to masz? A, że tu. Nie wiem, gdzie ci to nałożyć. Ty mnie zabijesz, ty mnie zabijesz. Ja się nigdy nie wystraszyłem na żadnym jumpscarze. A, że tu. Tutaj. Czemu nie mówicie?
Where is food?
No co masz za...
I am.
Patrzysz na moją rękę, tak? Zobacz teraz. To jest mój pierwszy dzień w robocie, okej? Chwila. Tutaj. Stery. I teraz. Panie! Panie! Piękny PNG. Pizzaplexu. Wspaniały. Monty's Fiesta Pizza. Znowu, co wszyscy to żrecie? I mam sos jakiś dać, ostry. O, sorry. <laughs> Fazbear Flan.
It is not rocket.
Czym jest kurwa flan? Nie wiem. No. Nacho cheese? To nie jest nacho cheese, to jest chili.
I am waiting.
Dobra, trzymaj to. Żryj to. Chuj jebany. Dobra, umrę i tak.
It is not.
Wow. Muszę zatrzymać nagrywanie, bo czymś takim to kolejne gacie mokre. Dobra, widzowie, tym razem to przejdę.
As usual, your shift begins now.
Tym razem to przejdę, tym razem to zrobię. Nieważne jak długi ten film będzie, tym razem to zrobię. To wstyd, jestem na humanie, powinienem umieć takie rzeczy robić. To jest moja przyszłość. O, widziałem taką strategię, żeby ustawić wszystkie kubki Wtedy łatwiej brać. Fazbear Flan i guac? Gdzie jest guac, człowieku? Gdzie jest guac? Wait. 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 O. No i panie, co ja nie umiem, jak umiem, panie! Pink lemonade. Dla pana. Albo dla pani, nie wiem, nie pytałem. Cześć. Z domu pana, wszystko dobrze? Jak tam dzieci, jak tam żona? Nie wiedziałem, że nie masz, sorry. Chyba że to już koniec z gry, a ja się tutaj wydurniam. Afternoon Rush, dobra, jeszcze to nie jest koniec tej gry, Boże, jakie to jest długie. Pink Lemonade, trzymaj. Ci ładnie nałożyłem. To jest mój ulubiony sound effect ze wszystkich FNAFów. Monty Fiesta Pizza. Dobry wybór, dobry wybór. Dobra, jestem idiotą, nie wiem, co to miało być za zamulenie. Zajebisty gameplay. Cześć. Corn. Szczęście mam to. Nie rzucaj jedzeniem! Ty jesteś normalny? Corn źle? To nie jest corn? 5, 2, 5. I co? I nacho cheese i guac. Nacho, guac, Roxy, 1, 4, 3. Kurwa, już to zrobiłem. Zdałem sobie sprawę, że jednak muszę chyba skończyć studia, bo jakbym miał kurwa pracować na fast foodzie, to bym sobie nie poradził. Dobrze, może food prep odłóżmy. Właśnie, chciałem zobaczyć, jak DJ Music Man wygląda.
Music Man!
Tak jak wiele rzeczy grać mi się chce. Nie no, <laughs> nic mi się nie chce. To tamtego mi się szczególnie nie chce. No, sprawdźmy ten Fall Fest. Wyglądało to dosyć skomplikowanie, tak szczerze, jak patrzyłem. Ej, dobra, to wygląda cool, nie? To wygląda cool, jak tak się świeci w tej ciemnej karuzeli, to wygląda kurde cool. Nie mogę powiedzieć, że to nie wygląda cool, bo to wygląda cool. Daje taki fajny vibe właśnie takiego opuszczonego parku rozrywki czy czegoś takiego. I to by było zajebiste, jakby Steel to zrobiło, ale oni tego nie zrobią, bo nie są aż tacy fajni.
Wiem, że to jest po prostu takie proste. Tak. I teraz zaczyna się karuzela kręcić, czy nie? Nie, jeszcze nie. No, to jednak nie jest wcale takie skomplikowane, jak myślałem, że to jest skomplikowane. No. O! He said the line! He said the line! Jestem Jeremym! To dosłownie skręcę, kurde, rękę, nie? Ej, dobra, to jest dużo bardziej cool niż jak oglądałem na filmach, nie? Na filmach to się wydawało takie duże, a to jest takie małe całkiem. A ten Moon odejdzie na chwilę, czy tak będzie jeździł tutaj cały czas? Dobra, instalujemy. Może nie? Nie. Nie, nie, nie wiem, nie. O. No ten Moon za często tutaj się pojawia, nie? Tak bez beki. Może ja to powinienem po prostu trzymać w drugiej ręce i po prostu świecić tak o. Zamiast kurwa używać jednej ręki jak debil. Dobra. Nie? No jak nie? O nie. Nie widzę go. Kurwa, nie widzę go. Widzowie! To jest moja śmierć. Chuj. Aha, dobra. Ogólnie Moon jest fajną postacią, lubię Moona. Dobra. Mamy to. Mamy to? Tak, mamy to. Jeszcze muszę przetrwać minutę, tak? Tak, to ja mam tyle dobrze. Ja już pamiętałem. To mi się kręci w głowie od tego wszystkiego. O mój Boże, widzowie! Nie mogę! Nie mogę się podjarać! O mój Boże, widzowie, pali się! Folfest się pali!
Styrta jest podpalona.
Oj. Oj. No. We did it, Joe. Pewnie mu... Nie, Carousel Toy. Okej. Jeszcze to pewnie O, tam się stoi. Tutaj. No spoko, no. Captain Foxy No. No proszę państwa. Raczej będę trafiał. Raczej. No dobra, jednak pierdoliłem głupoty w takim razie. Oj Boże, widzowie, to jest steel wool! Uwielbiam steel wool, Boże! Oj, chyba popełniłem błąd. Ale dobra, może coś się wydarzy ciekawego.
Nie, Steel Wool mnie nie wykiwa. Dawajcie Moona po raz... W każdym poziomie jest Moon. O co w tym chodzi? Ludzie mówią, że Help Wanted 2 to jest gra o Bonnim, to jest gra o Moonie. Jest na karuzeli, jest na tym swoim poziomie, jest w Bonnie Bowl, chociaż nie musiałby być. O, dzięki. Jest gdzieś jeszcze, ale zapomniałem, co mówiłem. No co jest? Trafiłem cię! Znaczy trafiłem w zamknięcie drzwi. Jest to dużo bardziej nie fair niż w Help Wanted 1. No nie no, powiem wam, że kopiowanie tego samego pomysłu z Help Wanted 1 i robienie tego gorzej, no to trochę słaba sprawa, to się tutaj zdarza bardzo często deweloperom. Jakiś Jacko Moon jest niby lepszy od tych takich backstage'owych pokoi w Curse of Dreadbear, no nie powiedziałbym, nie? Oj Boże, widzowie, dynia! To jest Wolf! Oj Boże, widzowie, dynia! A już widzę, że tam jesteś, że cię widziałem. Dobra. <laughs> Jest to ciekawe, że już tutaj Glitchtrap w ten sposób zniszczył ten świat AR. Mamy maskę AR i już tutaj jest tak zniszczona, jak po tym, jak odzyskał całą swoją moc. Także jest to dosyć interesujące. Nie, naprawdę te poziomy są strasznie długie. I trochę mnie to nuży, nie? Bo jakby ile można nawalać w to samo. I jeszcze jak później będzie ta kolejna ścieżka, jakbym chciał robić tę kolejną ścieżkę całą, jeszcze jak będę musiał zbierać pluszaka, to też będę musiał jechać tym samym. Ale już nie mogę tego nie robić, mogę już to skończyć, mogę skończyć już ten film. Żegnajcie, widzowie. O ty. Nie ma J-Top. Dobra. Teraz robię to bardziej strategicznie niż zbierając wszystkie punkty, po prostu żeby mnie nie zabił, bo mi się nie chce tego robić jeszcze kolejny raz, a już obiecałem, że to zrobię. No się nie obiecałem, no ale wiadomo. Podświetlę sobie, czemu nie. Co jest kurwa? A, z drugiej strony, no dobra, no zajebiście, nie?
Ale dobra, chcę skończyć tę grę na winie. Fazer, dobra. Przysięgam, nie będę mówił o mój Boże widzowie Fallfest. O mój Boże widzowie Fallfest! Ej, faktycznie to jest cutout, wcześniej tego nie było aż tak dobrze widać, a na VR to widać. O kurwa! Stary! Ej, dobra, ale Fallfest jest cool, no nie możecie mi powiedzieć, że to nie jest cool, no nie możecie powiedzieć, że to nie jest cool. To jest najbardziej cool na świecie, nie? To jest chyba samochód. Ten samochód, ten wiatrak tam, studnia, to jest zajebiste, no. Dynia. Czerwony księżyc, nie no, Fallfest jest najlepszy. Śmiesznie jest widzieć animatroniki na żywo, no. Jest to jakieś takie dziwne uczucie. I troszeczkę inaczej patrzę na tę grę przez to, że po prostu różne rzeczy są dla mnie jako dla fana cool. No bo na przykład jak widzę Tiniego, który jest tutaj, stoi przede mną, sorry, no to jest cool, no to jest dla mnie cool, bo lubię tę serię i fajnie jest zobaczyć swoją ulubioną postać. No nie, no on akurat nie jest moją ulubioną postacią, nie, ale jakąś postać, jaką się zna przed sobą po prostu, nie, centralnie, to jest jakby cool. Ale no ogólnie mam wrażenie, że i tak Help Wanted lepiej to zrobiło. Nie podoba mi się to, że kontroler mi wibruje zawsze, jak kurde trafiam. W sensie jak strzelam nawet, nie jak trafiam. I to jest takie nieprzyjemne trochę. O, to jest ta rakieta, którą miałem trafić. O. O, proszę. O, to jest koniec. A, to całkiem szybki poziom. Także to by było na tyle z mojej przygody z Help Wanted 2. Nigdy w życiu do tego nie wrócę. Nie no, żartuję. Jest to całkiem fajne, że mogę sobie być w galerii Freddiego i tak dalej, w Freddy Fazbear's Pizza Place. Jak chodzi o sam gameplay, szczerze nie zachwycił mnie, nie? Więcej w segmencie recenzenckim, do którego idziemy właśnie teraz. Klaps. Jaka jest moja opinia na temat Help Wanted 2? Na początek zaznaczę, że każdy może inaczej odbierać tę grę i to, co mi się nie podobało, może być bardzo fajne dla innych. Nie ma w tym nic złego. Uważam, że gra jest średnia. Niektóre poziomy mogą być fun na VR, ale jak pograłem sam, bez robienia contentu, to przyznam, że trochę się nudziłem. Szczególnie, że wiele leveli się powtarza i robienie tego samego milion razy może być nużące. Na przykład 5 poziomów Fizzy Fuzz to dla mnie jakieś nieporozumienie, bo jest to najgorszy poziom moim zdaniem. Mówili, że chcą w tej grze stawiać na replayability, ale według mnie te poziomy męczą na tyle, że mało kto będzie chciał do nich wracać. Kolejna sprawa to, że poziomy są bardzo długie. Mówiłem to już podczas grania, ale ten L-chip strasznie mnie zmęczył. 4 fale do ogarnięcia parę razy? No weźcie. Mam wrażenie, że pomysł im nie wypalił. Pierwsze Help Wanted wystarczyło na ten koncept. Bardzo mało oryginalnej myśli zostało włożone do tej części.
Mechaniki zostały skopiowane z Help Wanted, a modele i środowiska z Security Breach. No i trzeba też powiedzieć o horrorze. Nie ma go tu. Poza levelem z DJ Music Manem, jaki jest dość niekomfortowy przez jego masywność, nie ma tutaj żadnego momentu, na jakim faktycznie można się przestraszyć. Wiem, trochę głupio to brzmi, jak krzyknąłem na jumpscarze Moona, ale to jedynie dlatego, że się go nie spodziewałem. Nie trudno wywalać ludziom rzeczy na twarz. Trudniej zbudować atmosferę, w jakiej ludzie będą się bać mimo jumpscarów. Ten element sprawiał, że Help Wanted było tak doceniane. Udało się to, mam wrażenie, jedynie w poziomach Sister Location, ale to jest odgrzanie tego, co Scott zrobił już 8 lat temu. Jak już tak porównujemy z pierwszym Help Wanted, no to Steel Wool nie posunęło się dalej, jak chodzi o technologię. Gra wygląda tak jak jedynka, może animacje są lepsze i to tyle. Gra działa na silniku z 2021. Mam wrażenie, że Help Wanted 2 trzyma się jedynie, kiedy gra się w nią na VR. Wtedy można się bawić nawet ok, powiedzmy. Podobały mi się środowiska, w jakich odbywały się poziomy, no i fajne jest dla fana FNAF znaleźć się w pizzerii Freddiego, czy mieć przed sobą animatroniki. Tylko znowu Help Wanted 1 zrobiło to lepiej, bo poza tym, że przed nimi stałeś, to był jeszcze w tej grze klimat i animatroniki były zagrożeniem. Na flat mode, czy jak ogląda się gameplaye, nie ma tego elementu coolowości i poziomy są zwyczajnie nudne i bez charakteru. Skoro usunięto z nich element strachu, jaki dawał tyle barwności wcześniej. Także moja ostateczna ocena to 6 na 10 jak gra się na VR i 4 na 10 jak gra się na flat mode lub ogląda się filmy na YT. Daję to średnią 5 na 10 i myślę, że jest to spoko ocena jak na tę część. Pierwsze Help Wanted po prostu zrobiło to lepiej. Miało również dużo bardziej przystępną cenę. Help Wanted 2 jest gorsze i prawie dwa razy droższe. Dlatego ściągnąłem pirata, żeby nie było, że narzekam na cenę, a potem kupuję. Wam polecam zrobić to samo, jak chcecie sprawdzić tę grę. Możecie dać znać, co wy myślicie na temat najnowszego FNAFa. Nigdy więcej już nie nagram z niego gameplayu, nie proście o to. 2000 lajków i wchodzę w to. I pamiętajcie, nieważne jaka jest jakość nowych części. FNAF żyje i nigdy nie umrze. Dzięki wielkie za oglądanie, jak się spodobało, to wiecie, co robić. Do kolejnych filmów, no i cześć.